Umowa CETA powinna wpłynąć pozytywnie na inwestycje, na, na, na też na poziom jakby zaufania, bo tak naprawdę bardzo się liczy w przypadku dużych inwestycji e, stabilność prawna, a fakt, że korporacje będą mogły pozywać państwa, e, jest o tyle pozytywny, że, że gwarantuje w jakiś sposób tą właśnie stabilność. Z drugiej strony nie można przesadzać też, że, że, że będzie to wielka furtka dla korporacji, ponieważ tak naprawdę statystycznie i tak więcej e, pozwów jest rozstrzyganych na korzyść państw niż e, korporacji, a i tak e, właśnie e, spory w sądach miały miejsce i tak wcześniej przed podpisaniem tej umowy. Dla rynku rolnego umowa CETA może być pozytywna, ponieważ też polscy rolnicy, producenci nabiału, żywności mogą skorzystać na liberalizacji barier celnych. Z drugiej strony wydaje mi się, że napływ żywności genetycznie zmodyfikowanej nie tak bardzo nam grozi, chociażby ze względu na to, że polscy konsumenci stają się i tak coraz bardziej wybredni, coraz bardziej świadomi i też w dużej mierze preferują jednak polską, polską żywność nad żywność importowaną. Na ten moment wydaje się, że raczej Polska będzie większym beneficjentem tej umowy, ponieważ jesteśmy netto eksporterem do Kanady, więc teoretycznie polscy przedsiębiorcy powinni więcej zyskać. Ich, ich towary, takie jak odzież, towary rolnicze, maszyny, meble staną się bardziej konkurencyjne, a przez to ich eksport do tego kraju będzie mógł się jeszcze, jeszcze powiększyć, ale tak naprawdę Kanada nie jest ani pierwszym, ani drugim, ani którymś tam z kolei nawet naszym partnerem gospodarczym, więc też nie można przesadzać, jeżeli chodzi o jakieś pozytywne efekty tej umowy.